Cześć, z tej strony Wiedźmin Geralt, zapraszam Was do oglądania kolejnej recenzji. Dzisiaj zajmiemy się słuchawkami firmy Apple do telefonów iPhone 2G, 3G, 4G w wersji 4 GB, 8 GB. Działają one również z iPodem Classic, iPodem Nano czwartej generacji oraz iPodem Touch pierwszej i drugiej generacji. <clears throat> Są to wysokiej jakości profesjonalne słuchawki, a zarazem zestaw słuchawkowy przeznaczony w szczególności do iPhone'a, ale również w pełni kompatybilny z pozostałymi urządzeniami firmy Apple. Pasuje także do wszystkich pozostałych, pasują, przepraszam, do wszystkich pozostałych przenośnych odtwarzaczy muzycznych. Oczywiście z tym oto wejściem jest to 3,5 mm wejście mini jack stereo. Komfort słuchania zapewniają zastosowane w słuchawkach membrany, które właśnie Wam pokazuję. Są to membrany z magnesami neodymowymi oraz kabel na bazie miedzi beztlenowej. <clears throat> Ile z tego wszystkiego jest prawdą, nie mam pojęcia. Trzeba im po prostu ufać. Oczywiście dzięki wbudowanemu na przewodzie mikrofonowi. O, już Wam tutaj pokazuję. Tu jest ten mikrofon. Jak już mówiłem, dzięki wbudowanemu na przewodzie mikrofonowi możemy od teraz nie tylko słuchać muzyki, ale również swobodnie prowadzić rozmowy telefoniczne, na przykład, no nie wiem, prowadząc samochód oraz nagrywać dźwięk, jeżeli chodzi o iPhone'a 3G. Jeżeli chodzi o tą recenzję, to by było na tyle. Co ja mogę tu dużo powiedzieć? Słuchawki nie są może jakiejś najwyższej jakości, jednak dźwięk nie jest najgorszy jak na taką cenę. W tej chwili słuchawki te nie są modelem najnowszym. Jest to trochę model o jeden poziom starszy od tych teraz, które wyszły. Na pewno ten dźwięk z tych słuchawek jest gorszy od tego nowego modelu, lecz nadal są niezłe. Moja ocena to 6 na 10. Dźwięk nie jest idealny, ale wykonanie jest całkiem, całkiem niezłe. Warto również zamawiać je ze strony Allegro, ale przed tym trzeba przeczytać jej specyfikację, jeżeli chodzi o kupno, gdyż można nadziać się na różnego rodzaju podróby, które nie mają tak dobrego dźwięku jak te słuchawki. Mikrofon to duży plus tych słuchawek, bo słuchawki z mikrofonem to zazwyczaj o wiele większy koszt. Słuchawki te można kupić już nawet za 30 zł na takich stronach jak Allegro czy eBay. eBay nie polecam, ponieważ tam jest wiele różnego rodzaju podróbek oraz oszustów, także warto jednak kupować na Allegro. To by było tyle z mojej strony. Zapraszam do komentowania, łapki w górę. Komentujcie, co było nie tak, jakieś zapytania, czy coś macie, wyraźcie to w komentarzu. Ja Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, cześć.